Cześć, witajcie, z tej strony Dragon sześćdziesiąt sześć i witam was w kolejnym odcinku z F S A dziewiętnaście. Oczywiście to, co jest przede mną, to nie są moje sprzęty, wypożyczyłem na testy wszystko i J C B-ka, który ma dwieście trzydzieści pięć koni, wypożyczyłem sobie, no bardzo ładny, polecam. Znaczy jeszcze nie wiem, nie testowałem go, tylko aby wsiadłem do niego i tak sobie popatrzyłem po sie-, po wnętrzu trochę. I wypożyczyłem sobie jeszcze ten siewnik Horsch, no bo po prostu do kukurydzy siewnik mi się przyda, a chciałem go wypożyczyć no głównie po to, by z-, by zrobić to, co mam zrobić, czyli no ja sobie trochę plan zmieniłem, już odpalam J C B-ka. Tak wygląda w środku, no bardzo ładny. Teraz się jeszcze przejadę. Mm. Naprawdę ładny jest, pole-, godny polecenia. Zauważcie, że tam wszystko prześwituje, widać tak chłodnicę po prostu, bo jest to maszyna nowa, chyba, która trafiła do dziewiętnastki, bo te maszyny, które są nowe, tak jak John Deere, no to one, to one wszystkie, w, w nich wszystkich widać tak jakby, że ta maska prześwituje, tak jak jest no, no w realu. O, dobra, zaczepię to. Och, to fajny. A, czekajcie, ja muszę sobie nasionami to wszystko uzupełnić. Dobra, to ja sobie kupię jeszcze worek z nawo-, no to, to, to już sobie kupię na swój koszt. Worek z nawozem. Kupię. Dobra, jeszcze jeden. Może i to już chyba wystarczy mu. O, nie, niekoniecznie. Dobra, to trze-, tego trzeba kupić trochę. O, wiecie co, ja jeszcze tyle tych sterowań nigdy nie widziałem, co ja tu mogę zrobić. Przerwij, włącz, zatrudnij, rozłóż, opuść, wybierz materiał, wyładuj, e, przełącz tryb sterowania. Jak... A, Ctrl Y. I teraz on mi będzie... A, no to nie. A tak, teraz, teraz wszystkimi. No to ja wolę, żeby mi J C B jednak wszystkimi kołami skręcał. Dobra, to tego nawozu jeszcze trzeba kupić, tam nie żałować. Co będę żałował? No dobra, już kasy nie mam. O, tyle to wystarczy.
A nie, ja teraz na, na ten psi, psi chód wziąłem. A, to muszę odczepić, że no. Teraz Y prawym. O, jest wszystkimi kołami najlepszy. Tak myślę, czego on mnie jakoś tak dziwnie skręca strasznie. Dobra, to powinno mi wystarczyć tego nawozu, a jak nie, to się jeszcze przyjedzie. Zobaczę, może ziarno kupię. Nie stać mnie na ziarno, a to, o, to kosztuje mało, to to sobie kupię. Dobra. Sobie to załaduję. Na serio wiem, że to głupkowato wygląda, ale to raczej na jakąś polską serię, że tak ładuję sobie normalnie. W ogóle to po co mi to okienko ze sterowaniem jest potrzebne? I tak, tak jak powiedziałem, zmieniłem sobie troszeczkę plany, gdyż na polu numer osiem nie będzie rzepaku, tylko będzie słonecznik, no z czego się niezmiernie cieszę, ponieważ słonecznik kosiłem tylko raz, no i chciałbym sobie jeszcze go pokosić. Tak, najprawdopodobniej będą trzy albo cztery ciągniki na testy u mnie. No trzy albo cztery, nie wiem jeszcze, zobaczę. Na razie jeszcze nie wiem nawet jakie, tylko no pierwszy padł J C B, bo mi się spodobał i poza tym potrzebny mi jest taki ciągnik, który jedzie sześćdziesiąt cztery na go-, o sześćdziesiąt pięć nawet na godzinę. To jednak potrzebny mi jest taki troszeczkę szybszy ciągnik. I tak, i na pewno jeden z tych ciągników, które będą na testach, yy, to ja sobie wybiorę, bo ja już mówiłem, yy, chyba w poprzednim... Nie, nie mówiłem nic, nie, coś mi się wydawało. Nie, nie mówiłem nic, no. E, ja wybiorę sobie ten, jed-, jeden taki ciągnik, no który zechcę kupić. No i jakąś maszynę, niekoniecznie to muszą być te maszyny, ale możliwe, że to będą te. Dobra, materiał siewny wybrany. Ja sobie aby grę zapiszę. Zapisz. Dobra. Opuszczam i jedziemy. Hmm, nie, wiecie co, ja sobie jednak pojadę w tą stronę. Sieję słoneczniki na tym polu, bo uznałem, że jednak po co, po co mi rzepak, skoro rzep, rzepak mi niepotrzebny jest, a słoneczników nie było dawno. No tylko raz były tak naprawdę, więc no jednak chciałem zrobić tą akcję ze słonecznikami. No i tak też wyszło. Trochę widzę, że ten J C B z tym siewnikiem ma słaby skręt, ale to tam mniejsza z tym.
Czegoż on mi nie chce jechać prosto, tylko tak... Mm, dobra, teraz jedzie prosto. Ja sobie znacznik też rozłożę. Wiecie co, ja będę się chyba trzymał bardziej tej strony. A i kontrol Y. I zmienię sobie też tryb sterowania na sam przód, żeby ten J C B mi tak nie odjeżdżał moc za mocno. Naprawdę myślę, że piękny zestaw, no chciałoby się mieć takiego potworka na swojej farmie, a nie tylko taki, tak wypożyczonego. No, takiego potworka by się chciało mieć. Naprawdę ładny traktor. A czego? A, ja X kliknąłem, a miałem Z kliknąć. I to dlatego. Dobra. Teraz cofam. I opuszczam. Aha, ja muszę B za każdym razem klikać też. A nie, bo ja go złożyłem, to on się wyłączył automatycznie. No tu tylko jeden przejazd mogę zrobić w środku, bo tam jest tekstura po orce, więc znaczniki mi na niej nie będą działały poprawnie. Bardzo fajny nawet siewnik do kukurydzy. Naprawdę ładny zestaw, aż chciałam go przetestować. Patrzcie, to po dwóch razach jest roboty. Naprawdę bardzo ładnie. Gorsze jest to, że tutaj nie mogę aż tak mocno skręcać w J C B. No i to mnie trochę martwi, że tak jest. To może być malutki taki problem. Czekaj, nie, ja sobie to odczepię i kontrol Y. Zmienię ten na przód. Teraz mi przód tylko będzie skręcał. Myślę, że to będzie chyba trochę lepsze. Włączam. A w sumie nie, bo tu się na jednej bruździe skupię i będę... i też będzie równo. Dobra, to tu się skupiam pomiędzy tymi. No jest dobrze. Czyli pomiędzy tymi. No, naprawdę ładnie. Teraz by się dopiero okazało, jakby coś, jakbym coś innego siał. Nie no, sieje wszystko dobrze.
Dobra, i nawracam. Może teraz mi będzie on lepiej skręcał. No niekoniecznie. A to tam mniejszy problem z tym, to nieważne. Dobra, opuszczam i jadę. Podoba mi się praca tym siewnikiem, naprawdę mi się podoba i to bardzo. No nie co dzień się pracuje takim dużym sprzętem na mojej farmie tutaj. Ja już się przyzwyczaiłem do, te, do tej liczby tak poniżej dwustu koni, tak od stu chyba piętnastu do stu osiemdziesięciu, tak, bo Fendt ma sto piętnaście, a New Holland sto siedemdziesiąt pięć. No to ja się właśnie do tej mocy przyzwyczaiłem, a tu jest nagle coś takiego ogromniejszego trochę, większego. Dobra, i nawracam sobie. Na nawracaniu się trochę schodzi, wiadomo, ale no słuchajcie, jest dziesięć minut odcinka, ja już mam taki kawał pola. Dobra, ja opuszczam i jadę. Najgorsze właśnie jest to, że ten siewnik to jakoś tak się dziwnie sieje tym trochę. Ale to nic nie szkodzi oczywiście. Nie no, J C B wychodzi na razie mi na plus. Na razie by mi się przydał taki ciągnik. Ja, słuchajcie, lubię sobie takie testy zrobić, ponieważ opłaca mi się też to. Bo zauważcie, że no nie dość, że mi sieje tak szeroko i w tak krótkim czasie mogę zrobić takie pole, to jeszcze też kolejna rzecz, o której nie wolno zapomnieć. No, ja ni- nic nie biorę sobie za to wypożyczanie, bo to jest takie wypożyczanie od firmy, firmy. Ja nie wypożyczam tego, tylko tak jakby oni mi proponują oczywiście, że nie muszę za to płacić, oni mi, oni mi proponują testy, no i ja testuję to, sprawdzam. Oczywiście to tak w grze, to tak w przenośni, bo to ja sobie za to kasę, za to wypożyczenie dodam, no i niby, że oni mi tam oferują, yy... no i pewnie w promocji, nie no, w promocji nie, w promocji ciągnika nie, a on sześćdziesiąt pięć, musiałem jedynkę kliknąć, myślałem, czego tamten, czego on jedzie szybciej niż ma ustawione w liczniku, a to dlatego, że po prostu tempomat ja sobie jedynką przycisnąłem trochę za mały. Dobra, ja tu nawracam.
Nie no, nawet dosyć fajna akcja. dziewięć metrów za każdym razem przejechać i to jednak się uda takie nawet wielkie pole zrobić. Znaczy to pole jest pod troszkę możliwe, że i mniejszy nawet siewnik, ale tam sadzarkę, przepraszam, sadzarkę, bo to jest w sadzarkach oczywiście. To nie jest w siewnikach. Ale też się cieszę, bo ta sadzarka ma opcję nawożenia. No i, i ja nie będę musiał już tego robić później. No znaczy tylko aby raz to raz się przejedzie opryskiwaczem albo tym, tą moją bredalką to. Mm, dobra, tu sobie na chwilę puszczę pracownika na H. Ja muszę zobaczyć, czy ja mam, dobra, wzrost roślin wyłączony. Jakbym miał teraz wzrost roślin włączony, to... No wyłączyłem go! Chłopie! Chłopie, jak pojechał. A wiecie, co w tym znowu jest najlepsze? To, że mam znowu skręcanie ustawione na, na oba koła. Kontrol Y, naprzód ma być tylko, no. Ile ja to razy będę temu ciągnikowi mówił i teraz muszę siewnik włączyć oczywiście. Wszystko od nowa. A to pewnie pracownik, bo on też ma opcję przełączania tego. On czasami na, on światła sobie włącza, ja mu nie mogę ustawić, żeby jechał na, na tej pozycji świateł, tylko on sobie sam ustawia, na jakiej chce. I pewnie to też może sobie ustawić, czy to skręcanie kół, no to to tra-, taki troszeczkę takie dziwne z tym pracownikiem, ale to... No, widzę, że mój rolnik ucieszony sobie siedzi w tym ciągniczku. No bo to już będzie taki trochę szybszy ciągnik, ten Fast Track. Ale teraz ładna miniaturka by była. Mm. Dobra, podnoszę i nawracam się. No, na wracaniu trochę czasu schodzi, bo on jest, o, no bo to tak troszeczkę słabo skręca ten siewnik. I trochę duży ten siewnik, ja nie wiem, czy ja go sobie kupię, jeśli bym przykładowo kupił Fast Tracka, lecz bardzo jest to możliwe, że ja na tych testach jednak wybiorę sobie Fast Tracka z tych testów. On mi się bardzo podoba. Ale ja jeszcze nie przetestowałem wielu innych ciągników, które też mogą być nawet jeszcze lepsze od niego.
No więc tak naprawdę w najbliższych odcinkach możecie się spodziewać testów. Również. Również możecie się spodziewać testów. No więc teraz trochę tego testowania będzie. No żeby już coś jednak wybrać na następny sezon albo na jeszcze następny. Żeby nie trzymać tego w tak długiej, w dłu-, w tak długiej niepewności, żeby tego wszystkiego nie trzymać. Oj, patrzcie, już ptaki w, y, w tym ziarnie są. No nie, już mi wszystkie słoneczniki zjedzą. No to już plon gwarantowany, pięćdziesiąt procent niższy. Sio, odlećcie stąd, no gdzie mi tu na polu? No to jeszcze nie zasiałem, nie zasiałem, to mi możecie siedzieć, ale już tam, gdzie zasiałem, to ani się ruszyć, ani tam stanąć. No, ja muszę też na przyszły sezon pomyśleć o, o jeszcze jednej ważnej rzeczy, o sadzarce. O tym nie myślałem, a to jest bardzo ważne. Bo sadzarka, no to i słonecznik, i kukurydza. No bawełna to tam, co tu jeszcze można? No są różne uprawy chyba, nie wiem co tu, soja na pewno jest. I coś jeszcze nie wiem. Trzcina cukrowa nie. Topola chyba energetyczna chyba też nie. No to już chyba wszystko to co... A, buraki cukrowe. Jeszcze, no buraki są. Ja to teraz chwilowo będę uprawiał głównie właśnie słonecznik i kukurydzę z tych roślin, co... No z tych nasion, które można wsadzić do sadzarki. I sadzarką to będę siał tylko no kukurydzę właśnie i słonecznik. Ciekaw jestem, co będę robił na następnych testach. Ale to jeszcze nie teraz. To kiedy indziej. No bo jak taki J C B się pojawi, nie, ale on, on jest już duży. Jak on się pojawi na farmie, to już, to już będzie wszystka robota szła szybko. Wszystko będzie szybko szło.
Tu muszę się ładnie nawrócić. O. Ten siewnik jest trochę mało skrętny, tak to bym się nawrócił tak jak tym moim Waterstodem, to tym to można skręcać w miejscu, można tym zawracać nawet praktycznie. Dobra, i tu się skupiam na tym. No ładnie to wszystko wygląda, ten amortyzowany fotel to jest w ogóle naprawdę przepiękny w tym farmingu. O, tu widać, jak się wszystko trzęsie z tyłu. No ale taki J C B nawet, nawet sporo wam powiem paliwa pali, bo on pali o tako sto litrów na godzinę teraz. A on sieje, a New Holland to by palił o wiele mniej, no ale on też ma duży zbiornik. trzysta dziewięćdziesiąt litrów, przy New Hollandzie to dwieście pięćdziesiąt New Holland ma. Ale wydaje mi się, że New Holland by palił jakieś sześćdziesiąt litrów, siedemdziesiąt maksimum. A ten dosłownie, o, teraz to ponad sto przy zawracaniu. Dobra. Jest. Opuszczam. Nie no, nie ma szans, żebym to skończył w tą całą pracę na odcinku z, tą, z tymi słonecznikami. Nie ma na to najmniejszych szans. No fajnie sobie zrobić od czasu do czasu taki sezon testowy w sumie. Ale wiecie co, chyba jednak trzy ciągniki będą na testach. No, J C B jakieś dwa mi się wydaje pozostałe. Nie no, naprawdę ładnie idzie robota tym. No w sumie rzepak też bym, bym siał dziewięciometrowym, ale na słoneczniki jakoś mnie naszło, nie wiem czemu. O, to ja będę miał i słoneczniki, i kukurydzę do wykoszenia tym takim head-, headerem. O, to jeszcze to trzeba kupić, to trzeba pamiętać o tym, że muszę jeszcze na to trochę kasy przeznaczyć. Na ten specjalny header. O, tu ładnie sobie nawróciłem. I tu już mogę szybko jechać.
No już jest taka większa połowa pola tego, no bo tu to pole, im bardziej w tą stronę, co ja jadę, to tym ono jest szersze, więc z dwóch stron nawet się rozszerza, tak, no znaczy tak się, znaczy się tak normalnie to by się z jednej strony rozszerzało, ale ja jednak to pole powiększyłem, no i ono ma teraz takie, no troszeczkę większe jest. Ja się z tego cieszę, to jest na plus, bo o tu to wszystko to jest zawapnowane. Oto i to wszystko, co tam było na początku też zawapnowane, to są wszystko nowe pola. I patrzcie, tu już bym nie siał wtedy, więc trochę też czasu bym, mniej czasu bym przeznaczył na to, no ale tak jak, ale tak będzie większy plon, o wiele większy plon. Dobra. Niech ten ziomek przejedzie. Ja sobie tu nawrócę. Dobra. I siejemy. No myślę, że taki J C B na pewno by się przydał na farmie. No to to już mówiłem w sumie, że on ma... No on jest taki szybki i on by mi służył głównie właśnie do transportu, ale do takich prac polowych też. I teraz się zastanawiam, taki mam mętlik w głowie, co zrobić z Masseyem. Czy ja... To nie jest tak, że ja kupuję tego J C B, tylko jakbym kupował następny traktor, to mieć cztery ciągniki na farmie lepiej? Czy mieć trzy, bo trzy muszę mieć, trzy to jest minimum, cztery maksimum chwilowo, później to wiadomo się będzie potrzebne, będzie większa liczba. No to czy mieć trzy czy cztery ciągniki? Czy Masseya zostawić, czy sprzedać? No teraz to takie trochę... Jednak chciałoby się mieć tego nowego ciąg-, ten nowy ciągnik, ale Masseya sprzedawać, Massey też jest przydatny do takich prac lekkich. No w sumie mógł, mógłby go Fendt zastąpić w tych pracach, a no Fendta na pewno nie sprzedam i New Hollanda, to jest pewne, że ja sprzedam Masseya, ale czy teraz go sprzeda, no znaczy czy sprzedać go jak kupię nowy ciągnik, czy sprzedać go później i na razie jeszcze trochę nim pojeździć więcej. Czegoż to mi? Się trochę dziwnie jeździ, jeśli masz taki traktor taki mocno skrętny, a siewnik nieskrętny. I to o właśnie, o to mi właśnie chodzi. I to ci może nie iść wcale. Dobra, jeśli to mi nie w tym, no tym teraz się udało, wreszcie.
Jest takie trochę dziwne, że traktor jest bardzo skrętny, a siewnik tak strasznie mało skrętny. Tu ma jaki zaczep, bo on tu ma taki zaczep, no. Dobra, jest dwadzieścia pięć minut. To jest pewne, że ja tego nie skończę na odcinku, ale to mi niedużo więcej czasu zajmie. No, no i taki widok to jest naprawdę piękny. Dobra, myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.